Branżowy indeks WIG Energia od wielu kwartałów pozostaje na stabilnych poziomach. Praktycznie tu się nic nie dzieje od strony technicznej. Jest konsolidacja, jest horyzont, czego nie można powiedzieć na przykład o spółce Enea. Enea w ostatnich tygodniach wybiła się górą nad długoterminową strefą oporu i ta strefa oporu stała się w tym momencie strefą wsparcia. Klasyka podręcznikowa sytuacja, obroty pomagają bykom, wysokie słupki wolumenowe towarzyszące wzrostom, cofnięcie, mniejsze obroty. Widać to dokładnie na przykładzie ostatnich dwóch tygodni, kiedy te dwie czarne świece zrobione na małych obrotach i jest to potwierdzenie tutaj dominacji byków. No i pytanie, co dalej, bo na przykład lokalnie ceny zbierają się do wyjścia z tego górą, jeszcze nie wyszły. Wskaźniki techniczne, na przykład stochastic tutaj nie przeszkadza zbudowaniu nowej wzrostowej fali. Właśnie ten wskaźnik jest potrzebny, przydatny w okresach konsolidacji, horyzontu czy też kanału wzrostowego, a taki przecież obowiązuje na wykresie tygodniowym. Tutaj można doszukać się przecież czegoś takiego jak kanał wzrostowy w długim terminie. On nie jest idealny, nie jest może tutaj tak jak we wszystkich podręcznikach można zobaczyć, ale on wyznacza kierunek trendu, czyli tutaj byki są w przewadze, wybity długoterminowy opór, wsparcie obronione na wykresie dziennym, także widać, że jest dokonywany test wsparcia, czyli oporu z maja tego roku. No i jak na razie sytuacja techniczna właśnie dzięki analizie wolumenu sprzyja akcyjnym bykom. Gdzie szukać poziomu obrony? Na chwilę obecną jest to minimum podstawy bieżącej zwyżki, czyli są to poziomy dokładnie na wysokości 9,36, dopóki dzienna cena zamknięcia wypada nie niżej, dopóty sytuacja techniczna sprzyja kontynuacji hossy.